Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Moi drodzy, to nie koniec naszych roratnich spotkań. Chociaż już znacie dwanaście obietnic Pana Jezusa, to dzisiaj chcemy powiedzieć o tytule naszych rorat, czyli W Górę Serca. Te słowa słyszycie zawsze w czasie mszy świętej. Pan Jezus, który zasłania się kapłanem, zawsze mówi do was w górę serca, a wówczas odpowiadacie, wznosimy je do Pana. Te słowa poprzedzają taką długą modlitwę, którą nazywamy prefacją. Ona składa się z trzech części. Pierwsza to ten dialog z kapłanem, następnie dziękczynienie Bogu za szczególny czas, w którym się modlimy i wreszcie zwrócenie się do aniołów i świętych, czyli jakby powtórzenie tych słów. Można powiedzieć, że tymi słowami Pan Jezus zachęca nas, patrz w niebo, gdzie już są aniołowie i święci. Dzisiejsza karteczka jest u samej góry naszej planszy, by również w górę do, do nieba wzniosły się nasze modlitwy. I to dzisiaj na tyle. Od jutra będziemy naszymi sercami wzlatywali w górę planszy. No tak. <laughs> Zostańcie z Panem Bogiem.